Więc tak, ja dzisiaj odczytuję tutaj obrączkę gołąbeczka, którego już wcześniej tu namierzyłam. To jest tak, PL21, PL21, 1084, 1084 i to jest 02, 02, 11. PL21, no tak jak widać tu na obrączce numerki. Może ktoś rozpozna swojego ślicznego gołąbka, ślicznego rudaska, rudalek taki mały. Chodź, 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 chodź. Już jest. Taki rudasek. Tutaj zabłąkany, ale sobie radzi. Ładny ten gołąbeczek, widać, że taki no bystry. Podam numer obrączki, bo już go złapałam, spisałam. Właściciel może sobie obejrzy swojego gołąbeczka, jak on sobie tu radzi z miejskimi. 21, no to trochę już tu jest, tak, faktycznie. Trochę już jest. Poza domem. <clears throat> Wyjątkowe są te rudalki takie. No ładny ma tam, ładne ma upierzenie.